Wybierz kryształ, jeden bądź drugi. Jeśli dobrze wybierzesz, to będzie to czytanie dla Ciebie. Gotowa? Jeśli wybrałaś ten kryształ, to to czytanie jest dla Ciebie. Okej, zobaczmy, co tam się zbliża do Twojego życia. Jaka informacja jest dzisiaj dla Ciebie istotna? A Ty napisz w komentarzu, wszystko działa na moją korzyść, żeby pozytywnie zaafirmować. Widzę jakieś więzienie. Może to być więzienie umysłowe. Oczywiście wątpię, żeby to było więzienie dosłowne, ale może być też oczywiście. Jakieś więzienie jest istotne. I tutaj widzę przede wszystkim sytuację, w której ktoś potrzebuje się uwolnić. Ktoś potrzebuje się uwolnić być może od, słyszę, jakiegoś staromodnego myślenia, starodawnego myślenia. To jest przede wszystkim jakieś negatywne przekonanie na temat jakiejś sytuacji. Ono troszkę Cię więzi. Jakaś sytuacja, być może masz wrażenie, że Ciebie więzi. Ale ta karta mocno mówi o tym, że to jest tylko na poziomie Twojego umysłu. Widzę, że masz przekazy duchowe w tym momencie. Masz w tym momencie przekazy duchowe i jakieś połączenie z wyższą energią. Także tutaj albo dostajesz te przekazy w snach, albo kiedy się uspokoisz i naprawdę wsłuchasz się w siebie, uspokoisz swój umysł, wyjdziesz z takiego nadmiernego analizowania jakiejś sytuacji, z nadmiernego też bodźcowania się różnymi sprawami, scrollowania na internecie. Naprawdę możesz połączyć się z swoją wyższą energią i odpowiedzi przyjdą do Ciebie po prostu same. Ja też tutaj widzę przede wszystkim sytuację, w której przechodzisz przez jakąś stratę. Być może w ogóle ta sytuacja wiąże się z jakąś stratą. Być może to więzienie umysłowe, w którym teraz jesteś, to tak naprawdę dotyczy tego, że kiedyś przeżyłaś jakąś stratę i teraz może coś, no właśnie, projektujesz. Projektujesz być może z tej przeszłej sytuacji na obecne teraz coś negatywnego, tak jakbyś sama się troszkę torturowała. Możesz się torturować oczywiście negatywnymi myślami, tak jak mówiłam, i taką troszkę rolą ofiary, w której sama właściwie sprawiasz, że jesteś. Także trzeba się z tego uwolnić, trzeba tutaj przestać patrzeć na sytuację w kontekście predator i ofiara. Trzeba przestać tutaj też słuchać jakiegoś ego, bo jest jakaś zwodząca energia wokół ciebie. Oczywiście, jeśli masz do czynienia z jakąś osobą, która powiedzmy zachowuje się wobec ciebie przemocowo albo po prostu czujesz, że ta relacja jest dla ciebie wykańczająca, że tutaj działa jakaś trauma w tobie, jakieś zobowiązanie wobec tej relacji, uzależnienie, które jest dla ciebie negatywne, to tutaj oczywiście jest rola ofiary, rola predatora, jeśli chodzi w ogóle o jakąś relację. Natomiast zauważ wyższą perspektywę. Zauważ wyższą perspektywę, bo wyższe energie próbują Ci tutaj przekazać,